Więc ja jeszcze zanim pokażę Wam tę odpowiedź, to właśnie chciałam jeszcze jedną rzecz wspomnieć. Co znaczy wykaż? Wiecie dobrze, że w zadaniach maturalnych pojawiają się czasowniki operacyjne. One generalnie nam mówią o tym, czego później klucz będzie wymagał. To jest też taka podpowiedź dla nas, co będzie w kluczu. I na przykład polecenie wykaż albo też udowodnij oznacza, że my będziemy musieli wykazać istnienie albo zależności, albo bardzo często właśnie związku. I to jest często właśnie związek, przyczyna, skutek, albo bardzo lubiany przez osoby układające zadania maturalne budowa funkcja, budowa tryb życia, budowa środowisko. Czyli później na pewno w kluczu egzaminator będzie szukał odniesień do tych elementów, ale nie wnikamy tutaj w przyczyny zależności, aczkolwiek w tego typu zadaniach musimy jednak troszkę napisać. To nie może być jedno słowo, dwa słowa. To musi być jedna odpowiedź, jednak odpowiedź ze związkiem przyczynowo-skutkowym. I teraz zobaczmy jeszcze raz. Znamy już polecenie. Spróbujmy pokazać taką modelową, przykładową odpowiedź. Dzięki warstwie wody na ich powierzchni erytrocyty nie przylepiają się do ścian naczyń krwionośnych. I teraz jaka tego funkcja? I łatwiej przeciskają się przez wąskie naczynia krwionośne.